Jak negocjować z dominującym aktorem? W negocjacjach takich, jak dzisiaj widzimy na arenie międzynarodowej ze strony Stanów Zjednoczonych, szczególnie ze strony Donalda Trumpa, widzimy, jak aktor dominujący stara się zmienić narrację i siłą wywrzeć presję na innych aktorach. W takiej sytuacji musimy takiego aktora ograniczyć i ograniczyć jego negocjacje, a nie konfrontować. Jeżeli lider nie uznaje prawa międzynarodowego, traktatów międzynarodowych czy instytucji międzynarodowych, to wtedy dialog nie jest instrumentem deeskalacji, bo on nie zadziała. Mediacja polityczna w tej sytuacji nie zamyka konfliktu i nie deeskaluje, tylko go kształtuje przez ograniczenie szkód. Polega to wtedy na trzech takich głównych zasadach. Pierwsza w sytuacji takiej osobowości dominującej, która narzuca ten konflikt, sprawiając, że widzimy, jak bardzo używa, nie wiem, ceł chociażby, czy eskalacji konfliktu militarnego. Wtedy staramy się po pierwsze ograniczyć te szkody i pokazać, jak kosztowny będzie taki konflikt dla tego kraju czy dla tego aktora w kontekście kosztów fizycznych, ekonomicznych, militarnych czy terytorialnych. To jest jedna z pierwszych zasad kształtowania takiego konfliktu z punktu widzenia mediacji. Drugie to osłabianie takiej narracji, pokazanie o kosztach wewnętrznych, na przykład takiej interwencji w Grenlandii, z punktu widzenia tego, jak to bardzo jest niepopularne w domu dla Amerykanów i jak wysoki będzie tego koszt moralny dla takiego aktora politycznego. Trzecia taktyka polega na osłabianiu takiego horyzontu czasowego, czyli staraniu się prowadzić rozmowy w ten sposób, żeby zostały one jak najszybciej przedłużone i jak najbardziej rozwlekły się w czasie. Pokazujemy też w tej sytuacji, jak to będzie skomplikowany proces, jak będzie długo trwał, ile mamy przeciwności na tej drodze, aby osiągnąć jakąś konkretną politykę czy na przykład interwencję. Historia pokazuje jedno, a takich dominujących, autorytatywnych liderów nie osłabia i nie demotywuje dialog, czy nie sprawia on, że siadają oni do stołu i podejmują jakieś decyzje kompromisowe. Osłabia ich to, że widzą, że koszty są wysokie, coś jest bardzo męczące i oni się zmęczą, bo włożą tyle energii w dany konflikt czy w daną politykę i ma to dla nich zbytnio duże koszty emocjonalne, energetyczne, czasowe czy finansowe. Sami.